Witaj, nieprzypadkowy widzu, nieprzypadkowa widzko i ty obserwatorze z boczuszku Monologi z drogi, czyli pierdololo o niczym. Dzisiaj odcinek drugi, nagrywany tego samego dnia co pierwszy, no ale wy to zobaczycie innego dnia, bo taka jestem szalona, że dawkuję przyjemności. O! Spadłoby na mnie trochę śniegu, <laughs> ale cudownie. Ale dawkuję przyjemności i tak wam to dzielę. Odcinek zeszły był o super ważnym pytaniu, jakie warto sobie zadawać. Czego chcę? I teraz dlaczego wam to pytanie zostawiam i dlaczego to pytanie jest ważne? No i teraz pytania, dlaczego się również pojawiają, bo chcę przykuć waszą uwagę, bo jak się zadaje pytanie do ekranu, to się przykuwa uwagę. ADHD już się odzywa, więc już idę do rzeczy. Byłam kiedyś na coachingu biznesowym u takiej bardzo, bardzo, bardzo podziwianej przeze mnie menadżer i zadała mi właśnie to pytanie, czego chcę. I wdzięczna jestem sobie bardzo, że powiedziałam wówczas prawdę, mimo tego, że chyba bałam się trochę, jak ona to oceni, bo jednak była moim przełożonym, ale powiedziałam zgodnie z prawdą, że nie wiem. Że nie wiem, czego chcę. I długo sobie z tym pytaniem chodziłam w sobie. Czego ja tak naprawdę chcę? Po co mi to? Po czym poznam, że osiągnęłam to, czego chcę. I zrobiłyśmy sobie taką metaforę, że jeżeli to, czego chcę, jest kierunkiem, w którym jadę, to być może pociąg, <laughs> którym w tym kierunku zmierzam, po prostu chwilowo zatrzymuje się na jakiejś stacji. I ten pociąg metaforyczny wtedy zatrzymał się w takiej przepięknej miejscowości, i to jest raczej eufemizm, która nazywa się Kutno. I 3 lata sobie w tym Kutnie siedziałam, aż któregoś dnia zadzwonił ktoś do mnie i historia jest prawdziwa. Dokładnie z Kutna. I w trakcie tej rozmowy odblokowałam sobie to, czego chcę. I od tamtej pory, a to było gdzieś w czerwcu 2024 roku, idę sobie w kierunku tego, czego bardzo, bardzo chcę. I życzę Wam dzisiaj, aby to pytanie z Wami pracowało, abyście poznali prawdziwą odpowiedź o to, czego chcecie w życiu, o taki sens. I jeżeli dzisiaj nie wiecie, to też bardzo dobrze. Szerokości i długości.